Cześć, witajcie, z tej strony The Dark. Mam taki mały problem i pokażę wam, jak go się pozbyć. Widzicie tą jedyneczkę? Jest tak masakrycznie wkurzająca, że przeleciałem całą historię moich rozmów, no prawie, tylko do stycznia. I otworzyłem prawie każdą rozmowę, jak tylko się dało. I teraz pokażę wam, jak je zamknąć. Bierzecie, klikacie Control i spamujecie W. O! O, nie działa. Wait, wait. O. No nie, nie, nie działa. O, da, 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 da. A! Da, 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 da. Wypierdzielać, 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 wypierdzielać. O, ręka. A! No i tak w nieskończoność, nie? Bo zobaczcie. Ta, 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 ta. Masa ich tu jest. Siu. W pizdu. Ta, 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 ta. No kurwia węgorza. No, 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 no. No. Wy kurwa. Kontrol W nie działa. Coś zrobiłem? Ej, dlaczego to wszystko jest po chińsku? Nie, zmieniłem język Skype'a na chiński. Jak? Fuck! Nie, jak ja teraz naprawię to? No, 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 no. Myślałem, że to będzie wyjdzie lepiej. Do dupy. No, tak teraz sucho wyszło, jakiś fajny. Mm. Pulpit. Elo, nara.